Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przyszedł czas dzisiaj na trzecią już z kolei inspirację jesienną. Na początku wykonywaliśmy sobie taką ramkę na zdjęcie. W zeszłym tygodniu wykonywaliśmy sobie taki mini albumik harmonikowy, też na kilka jesiennych zdjęć, na przykład ze spaceru. A dzisiaj zrobimy sobie najzwyklejszą w świecie kartkę jesienną. Będzie to kartka, że tak powiem, taka uniwersalna, ale wiecie, na podstawie tego, co dzisiaj sobie zrobimy, zawsze można wykonać kartkę urodzinową, imieninową, kartkę ślubną, więc możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Będę dzisiaj pracował na kraftowej bazie 14,5 na 14,5. Do obklejenia bazy użyję sobie takiej już starszej kolekcji jesiennej z Craft O'Clock Autumn Beauty. Wybrałem kilka takich arkuszy tutaj, żeby podbić grafiki, które wykorzystałem też do tej kartki, a tym razem wykorzystałem grafiki od Olgi Bielskiej. Ja będę chyba w każdym filmiku powtarzał, że ja bardzo, bardzo lubię korzystać właśnie z grafik Olgi. One mi jakoś tak i graficznie pasują i jeżeli chodzi o papier i elementy do wycinania, też się świetnie wycinają. Także ja nie mam zarzutu i wy mi możecie zarzucać, że może za często sięgam po te grafiki, ale skoro są dostępne i można z nich korzystać, to oczywiście jak najbardziej będę to robił. Mam też wycięte kilka elementów z wykrojnika. To jest taka rameczka. Ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, z jakiej to jest firmy, ponieważ ja swoje wykrojniki zawsze z opakowania wyciągam. Mam tutaj z jednej strony mam tablicę magnetyczną, tutaj mam też takie te arkusze magnetyczne przyklejone z boku na szafkę, więc tutaj też mam poprzyklejane wykrojniki. Mam też prawie już całe drzwi do pracowni obłożone właśnie taką tą właśnie matą magnetyczną i tam też sobie przyklejam wykrojniki. Ja po prostu wyciągam i no, ja nie jestem też w stanie, tego jest tak dużo, że tyle mi się już tego uzbierało, że no nie jestem w stanie pamiętać, Jaka firma i gdzie kupione, bo to też niekiedy pytacie, gdzie na przykład, z jakiej firmy, a w jakim sklepie kupione. To, co pamiętam, to pamiętam. Ja czasem coś kojarzę, że a to było w niebieskim opakowaniu, a to było w różowym, a to było w zielonym. Także jeżeli tak Was mogę nakierować, to no tutaj niestety nie jestem w stanie sobie przypomnieć, z jakiej to jest firmy. I mam tutaj też wycięte takie listki wykrojnikowe i też do końca nie pamiętam, ale ja śmiem twierdzić, że to są listki od Scrap and Me albo Craft and You Design. To są dwie możliwości. Muszę sobie w końcu kiedyś sprawdzić, bo tu jestem pewny, że te dwie firmy i do których też do końca nie jestem pewien. I tutaj mam oczywiście jeszcze takie jesienne kwiatuszki, jesienne, w takim kolorze jesiennym kwiatuszki, w taki, nie wiem jak to nazwać, musztardowy i taki ciemny czekoladowy. On nam się tutaj fajnie wpisze, ponieważ będziemy sobie takie podbicie robić na karteczce właśnie z tej kolekcji. No i tu oczywiście mam taką panią, która będzie tutaj na tej rameczce. Mam parę listków powycinanych, są jakieś dynie, jakaś wiewiórka, filiżanka herbaty. Tu gdzieś jeszcze jakąś świeczuszkę widziałem. Także myślę, że i taki napis jesienne marzenia, ale jeżeli przykleimy taką panią na naszą kartkę, to możemy tutaj ja dam taki napis jesienne marzenia, ale można z okazji urodzin, z okazji imienin, zamiast tej pani wkleimy parę młodą, będzie i damy napis w dniu ślubu, będzie piękna jesienna kartka. Jeżeli ktoś wybiera się o tej porze roku na jakiś ślub, no to jak najbardziej będzie to pasować. Dobra. Ja tu Wam pewnie jeszcze w międzyczasie będę opowiadał, ale teraz przejdźmy do obklejenia naszej bazy, a obkleimy sobie takimi ciemnymi, czekoladowymi, brązowymi, że tak powiem, <coughs> arkusikami. I stąd właśnie sięgnąłem po tego ciemnego kwiatka, żeby nie było wszystko w takich też jesiennych kolorach, tylko niech to troszkę też będzie takie ciemniejsze. Ja będę tutaj co chwilkę zerkał, czy nagrywa. I pewnie pomału na ten rok inspiracji Inspiracji jesiennych będzie pewnie dosyć. I przejdziemy sobie pewnie za tydzień, w związku z tym, że też dużymi krokami zbliża się Dzień Nauczyciela, to pewnie będziemy sobie coś wykonywać właśnie z tej okazji. Zastanawiam się jeszcze, co by to mogło być. Już jakiś pomysł mam, ale czy mi to wyjdzie? <coughs> Realizacja mi na pewno wyjdzie, bo nie jest to aż tak bardzo skomplikowane. Wręcz powiedziałbym, że to jest banalnie proste, to co zamierzam zrobić, ale to się dowiecie się za tydzień. Dobra. To bym miał. A tutaj na ten panel wierzchni wybrałem sobie taki bardziej taki <clears throat> żółtawy kolor i tu nam fajnie ten pomarańcz tutaj z tych elementów będzie fajnie wyglądał na tym żółtym, czyli to sobie też przykleimy. Dobra. To mamy przyklejone. Nie mam pewnie tutaj takiego dużego. Nie mam, same takie wąskie. One może mi się przydadzą do czegoś innego, ale to nie żaden problem. Weźmiemy sobie nowy. O nie, bo widzicie, tu mam na biurku leży. O, nie muszę rozcinać. O, jak tutaj sobie <coughs> widzicie, nie wziąłem sobie szklanki wody i normalnie już mnie coś zaczyna w gardle gryźć. Dobrze, to sobie przykleimy tutaj i podkleimy sobie teraz tą stronę. Mam też w planie, żeby w listopadzie przez cały miesiąc pojawiał się tutaj na kanale tutorial albumowy. <clears throat> Tylko zastanawiam się, czy zrobić to już, żeby to był album świąteczny. Chociaż w zeszłym roku robiliśmy sobie album świąteczny i chyba w listopadzie pojawi się taki album, że tak powiem, <clears throat> zwykły. Dobrze, i ja tutaj mam jeszcze taki jeden element. Tutaj sobie dobrałem, żeby tutaj na środek, no może nie na środku, tylko tak bardziej z boku, dać sobie taki panel, też go podnieść na bermatę i żeby tutaj właśnie na tym panelu znalazła się ta pani tutaj w tej rameczce. Myślę, że to jest dość fajny pomysł. Zresztą ja ostatnio też w swoich pracach, mi jak się coś spodoba, to ja wykorzystuję to <laughs> we wszystkich pracach, ale to nie ma <clears throat> w tym nic złego. To sobie przykleimy tutaj, o. Ja sobie to podniosę, żeby sobie tutaj, ojej, żeby sobie to tutaj wyrównać. I wezmę sobie teraz kawałek bermaty. I to sobie troszkę obetniemy. O, dobra. Klej na gorąco mam włączony, więc jest spoko. Nie będziemy musieli czekać, żeby się <clears throat> nagrzewał. Dobra, i tutaj sobie też od razu posmarujemy. I to sobie damy tutaj, o, może nie na środku. Zachowamy taką troszkę nie asymetrię, tylko takie coś innego. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy w pierwotnym nie było to do góry nogami, jak sobie układałem plan kartki, ale to <clears throat> mało ważne w tym momencie. Dobrze, i teraz sobie damy tutaj tą panią. <clears throat> Widzicie, ani nie mam żadnego cukierka, żeby sobie wziąć i tak mnie zaczyna gryźć, że chyba coś pójdę za chwilę <clears throat> poszukać. Dobrze, i teraz zastanawiam się, czy to dźwignąć i tą panią też dźwignąć, czy po prostu to nakleić tutaj i dźwignąć to. I chyba tak zrobimy, że tą panią nakleimy sobie dość płasko tutaj, bez podnoszenia. O, w ten sposób. Żeby troszkę tej ładnej, eleganckiej rameczki spod spodu wystawało. A to sobie przykleimy. A to sobie przykleimy tutaj. To już można śmiało klejem tutaj. Bo wiecie, mamy podniesiony ten panel, mamy podniesiony ten panel. To sobie podniesiemy, jak jeszcze byśmy tą kobietę tutaj, tą grafikę podnieśli, <clears throat> to obawiam się, że moglibyśmy to mieli za tutaj do tej kompozycji, co będzie, mogłoby być to za bardzo tutaj podniesione, ale możemy to dźwignąć tutaj jak najwyżej. O, w ten sposób. I tutaj będziemy sobie już po prostu dalej układać nasze kompozycje. To będzie tu, oczywiście standardowo. Ułożę sobie to w ten sposób. Tutaj podłożymy sobie te listeczki z wykrojnika. Tu, a tutaj sobie damy kwiaty i będziemy sobie wtedy po prostu gdzieś jeszcze, gdzieniegdzie tutaj <clears throat> pod tą naszą kompozycję tutaj wkładać te listki, żeby nam tutaj ładnie to wszystko <clears throat> wyglądało, czyli możemy się zabrać <clears throat> za przyklejanie. I ten listek pójdzie tutaj w tą stronę, gdzie jest mój <clears throat> dziobaczek, żeby sobie to przycisnąć. I to sobie też od razu tutaj Ułożymy. Ktoś się tam tłucze za oknem. Nie wiem, czy to wy słyszycie, ale ja słyszę. <clears throat> Przepraszam, że tak będę co chwilkę chrząkał. O. I tutaj sobie już od razu przykleimy te kwiaty. <clears throat> I teraz będziemy sobie te liście tutaj wkomponowywać <clears throat> w kompozycję, póki jeszcze, że tak powiem, nie jest aż tak bardzo <clears throat> pozasychane. Tu może damy sobie takiego mniejszego. Może tego sobie damy tutaj, a tego damy tu na górę. Znowu tutaj za bardzo tej naszej pani nie zasłonił, ale coś takiego. Dobra. I teraz będziemy sobie tutaj próbowali układać, że tak powiem, tą kompozycję. Tą wiewiórkę muszę troszkę podnieść z jednej strony na bermatę, żeby ona mi tutaj za bardzo nie odstawała. Dobra, i tą wiewiórkę sobie przykleimy tutaj. Tutaj na spodzie damy sobie Tą świeczusię, ale ja będę chciał jeszcze tego liścia tam, że tak powiem, pod spodem umieścić. O, niech on tutaj będzie najwyżej. Dołożymy tym listkiem. Tutaj będę chciał, żeby się pojawiła filiżanka kawy pod tą, ale ją sobie też podniesiemy, tą filiżankę. O, tu mam akurat taki kawałeczek pasujący. Dobra. To sobie damy tu, a tu mam jeszcze takie dynie, które będę chciał tutaj wsunąć. Tutaj sobie troszkę odegniemy. O. I tutaj mam jeszcze taką maluśką. To sobie też ją tutaj damy. Dobra, i mamy jeszcze ten napis Jesienne marzenia. O, i ten napis sobie damy tutaj. Chyba żeby tu jeszcze pod spód można dać, <clears throat> żeby nam jeszcze z tej strony troszkę tych listków wychodziło. A teraz ja sobie wezmę moją kość, przyjadę sobie, bo ja wycinałem nożykiem. Nożykiem wycinałem sobie wszystkie te elementy. Tu mam czarny, znaczy czarny, ten brązowy, takim co podbijaliśmy na spodzie. Dobra, w miarę równo mam przyklejone. I tu będę chciał, żeby mi to troszkę weszło tutaj pod te listki. A tutaj końcóweczkę sobie podkleję. <clears throat> Podkleję, bo na bermatę, bo tutaj z tej strony mam już Dobra, i to sobie teraz przykleję na zwykły klej, żeby w razie czego móc sobie troszkę tym napisem pomanewrować. Tu mi się odgięło, ale to dobrze, zrobiło taką trochę przestrzeń. I to sobie wjedziemy tutaj pod te listki. Moment, bo to miało być chyba, no to miało być chyba wyżej ten napis. A jak to miało iść aż tutaj. Tylko muszę sobie tutaj przytrzymać, żeby mi się to tutaj przykleiło. Ja sobie tylko sprawdzę, czy jest prosto ten napis. Dobra, muszę chwilę przytrzymać, bo tam mi się coś, jest troszkę nierówności i coś mi się tam odczepia, a w międzyczasie może troszkę wyczyszczę z tych klejowych włosów. Teraz mi się w ręce zaplątały. Mam, co tu jeszcze jest? O, szyszka jeszcze jest. A wklejmy ją tu. Jak już mam wyciętą, to czemu by jej miało tu nie być? Szyszka to też element jesienny. Dobra, z grubsza chyba tych włosów się pozbyłem. Dobra. Proszę bardzo. I tak oto został nam jeden listek. Może by go tutaj gdzieś odciąć, może by go tutaj gdzieś włożyć. Nie, już mi tutaj nigdzie nie pasuje. Karteczka, że tak powiem, gotowa. Zwinnie i sprytnie nam to poszło. Ja mówię, że jak się ma elementy przygotowane wcześniej, to skleić karteczkę to nie jest żaden, że tak powiem, wyczyn. To mi się przyda. Żaden wyczyn, ale tak jak mówię, Bardzo fajnie i przyjemnie taką karteczkę się wykonuje. Dobra, z mojej strony tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to oczywiście możecie pytać w komentarzach. Ja staram się zawsze pod każdym filmem na każdy komentarz odpowiedzieć. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie się zainspirować i taką karteczkę podobną sobie wykonać. Bardzo dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy mnie dopingują tutaj w tym, żeby ten kanał tworzyć, żeby co tydzień nad jakąś inspiracją popracować i tutaj właśnie na ten kanał wrzucić. Nowych widzów oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, który powiadomi, poinformuje Was, że właśnie na kanale pojawiła się nowa inspiracja. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam zdarza mi się częściej wrzucać jakąś inspirację, więc też możecie wejść, popatrzeć, zostawić po sobie ślad w postaci kciuka, komentarza, serduszka, lajka, ob jakiejś obserwacji, co Wam tam w duszy najbardziej gra i pasuje. A na dzisiaj to wszystko. Taka jesienna, ostatnia pewnie już w tym sezonie inspiracja jesienna. Taka karteczka, myślę, że całkiem, całkiem nam to tutaj wyszło. Bardzo serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście zapraszam za tydzień na kolejną inspirację. Trzymajcie się, pa!